Natura nie zapomniała o nas. Daje nam to, co najlepsze. My zbieramy jej dary i zachowując ich świeżość, przygotowujemy dla Was smaczne potrawy. Staramy się podtrzymać ciepłą atmosferę domu w każdym detalu, zatem pozwól wyrwać się z miejskiego zgiełku, aby zrelaksować się i poczuć sielski klimat w samym centrum Białej Podlaskiej. Jeżeli nie możecie nas odwiedzić, dotrzemy do Was w każde miejsce, abyście mogli posmakować staropolskich dań. Gdy jesteś zapracowany i głodny, sielski obiad. Codziennie nowe, smaczne danie w stałej, niskiej cenie. Sprawdź, jaki obiad przygotowała dla Ciebie restauracja Sielska na dziś. Chcesz otrzymywać zdrowe, gotowe posiłki jednocześnie chudnąc? Restauracja Sielska codziennie dostarczy Ci świeże potrawy na cały dzień. A czasami zabieramy Sielską w inne miejsce. Proponujemy catering wyjazdowy w dowolnie wybranych przez Państwa plenerach, domach i ogrodach. Restauracja Sielska, ulica Jatkowa 5, Biała Podlaska. Przyjdź na jadło w sielskim klimacie.